Witam Państwa serdecznie w kolejnym filmie. W tym filmie, w tym filmie zajmę się kolanami oraz ćwiczeniami na kolana. Może tak bardziej od strony ideowej niż konkretnej, żeby pokazywać ćwiczenia, bo tych ćwiczeń jest cała masa. Natomiast chciałem Państwu zwrócić uwagę na dwa tematy. Mam, jak to się mówi, dwa skrajne komentarze, jeśli chodzi o moje ćwiczenia, które pokazuję na kolana, czy o webinary, które pokazuję na kolana. I bardzo często po jednej skrajności jest komentarz taki, że a gdzie są ćwiczenia na kolana, że tych ćwiczeń nie pokazuję i tak dalej. To jest jedna skrajność. I druga skrajność, proszę Państwa, jest taka, że dzisiaj dzwoniła do mnie pacjentka z Hiszpanii, e, która powiedziała mi w ten sposób, że chce się ze mną umówić na wizytę, ponieważ ona zaczęła ćwiczyć ćwiczenia na kolana z jednego z moich filmów. <clears throat> Ja nawet nie mogę tego filmu skojarzyć, jaki tam film, ale z jednego z moich filmów, bo ta pani dużo moich filmów oglądała. I do momentu oglądania tego filmu ta pacjentka miała potworne bóle kolan, nie mogła spać, bo bóle ją wybudzały z nocy, w nocy. Nie mogła chodzić, były problemy. Od momentu, kiedy obejrzała ten film, tylko mówię, nie pamiętam jaki film, bo ja tych filmów na, mam ponad dwa tysiące trzysta, i zaczęła ćwiczyć ćwiczenia, które są w tym filmie. I proszę Państwa, po paru tygodniach śpi jak dziecko, bóle znikły. Pacjentka wykonuje ćwiczenia, które pokazałem na filmie. W związku z tym, co to znaczy, że ktoś nie widzi ćwiczeń na kolana, proszę Państwa? To znaczy tyle, że ta osoba no, idzie, jak to się mówi, na łatwiznę i chce, żeby jej podać coś na tacy. Jest dwa tysiące trzysta filmów. Jeżeli ktoś, nie znając mnie, ma problemy bólowe z kolanami, kolana na endoprotezę, kolana nie dają jej żyć i wykonuje ćwiczenia z moich filmów, bóle znikają, to znaczy, że te ćwiczenia są i są one skuteczne. Tylko trzeba film znaleźć i te ćwiczenia ćwiczyć. Bo ja w filmach poruszam różne zagadnienia. Poruszam zagadnienia przygotowania mentalnego, przygotowania psychicznego. Poruszam zagadnienia, gdzie wyjaśniam w miarę prosty sposób zawiłości medyczne, różne spojrzenia medyczne. Poka-, w-, mówię dużo na temat tego, żeby kompleksowo patrzeć na pacjenta, a nie na danym szczególe się zatrzymywać. Dzisiaj miałem właśnie taką pacjentkę, która do mnie przyszła z dolegliwościami typowymi dla rwy kulszowej, a się okazało, że problem był w łydce, tak? Nie w kręgosłupie, tylko w łydce.
Więc ja to wszystko Państwu tłumaczę, żebyście Państwo zrozumieli, o co chodzi w ćwiczeniach, bo w tej chwili na dzień dzisiejszy sytuacja w medycynie wygląda mniej więcej w ten sposób, że medycyna jest oparta głównie na biochemii. I z tego punktu widzenia te osoby, które się takiej medycyny uczą, te osoby uważają, że fundamentem naszego zdrowia jest biochemia. No ale nasze ciało to jest nie tylko biochemia, nasze ciało to jest również biomechanika, nasze ciało to jest również potężny duch, czyli wewnętrzne przeżycia człowieka. Zatem biochemia to w takim krótkim modelu e, trzyczłonowym, gdzie jest biochemia, biomechanika oraz e, e, całe wnętrze człowieka, czyli psychika, no to biochemia to jest tylko jedna trzecia człowieka, a nie dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Zatem całe spojrzenie biochemiczne, no to jest bardzo mocno okrojone. Ja akurat idę w drugą stronę. Mnie biochemia niewiele interesuje, ponieważ ja wychodzę z fundamentalnych zasad biomechanik, dokładnie z zasad fizyki, gdzie króluje biomechanika i ja na tym tle mam sukcesy. Więc jeżeli ja mam sukcesy, to znaczy, że moje podejście jest bardzo dobre. No i ta, takim sukcesem jest na przykład no to, co ta pacjentka z, Hiszpa- z Hiszpanii dzwoniła. Ona nawet u mnie nie była, mnie nie widziała na żywo, tak? Ona zaczęła ćwiczenia wykonywać te, które pokazałem w internecie. Bóle się zmniejszyły, tak? Na tyle, że może spać jak dziecko, tak? No to, to jest fenomenalna sprawa. Mnóstwo osób, które mają skierowania na endoprotezę kolan czy bioder, które ból wybudza w nocy, chciałaby spać jak dziecko, przespać noc, tak? Ale to od razu nie pójdzie. I teraz musimy pamiętać o tym, że biochemia to jest jeden taki blok, jedno spojrzenie na człowieka albo jeden taki tunel. Biofizyka y, czy biomechanika to jest drugi taki tunel, psychika to jest trzeci taki tunel, natomiast człowiek to jest wszystko jako jedna całość. Może być taka sytuacja, e, słyszałem o takich osobach, które na przykład były zdrowe, zdrowe jak rybka, od strony biochemicznej, biomechaniki, zdrowi, zdrowiutki jak rybka, młody chłopak, nie był w stanie wstać do kibelka. Dlaczego? Siły nie miał, nie był w stanie. Jakaś siła paraliżowała go. Problem był tutaj. Rozwiązało się problem, pacjent chodził bez problemu.
Problemy, z którymi ja się spotykam na co dzień. Pacjent jest leczony przez wiele lat za pomocą najprzeróżniejszych medykamentów, które medycyna wymyśla. Pacjent przyjeżdża do mnie, ja stosuję zasady biomechaniki, nie zmieniam nic, jeżeli chodzi o jego leczenie dotychczasowe. Nie zmieniam nic. Stosuję tylko swoje zasady biomechaniki i się okazuje, że pacjent po moich terapiach odzyskuje zdrowie, odzyskuje siły, ból znika, wraca do pełni zdrowia. Prosta sprawa, tak? Oczywiście są pacjenci tacy, gdzie ja widzę, że mój punkt widzenia jest nie, nie do końca, nie, jakby to powiedzieć, prawdziwy, tak? Moja wiedza na pewnym etapie się kończy i odsyłam pacjenta do lekarza. No i tak miałem sytuację, taką jedną pacjentkę neurologiczną, która <clears throat> przyszła do mnie na, z pomocą chodzika, ona się przewracała. Ja jej zrobiłem terapię. Ta terapia no, przyniosła skutek, ale daleki od moich oczekiwań. Pacjentka poszła, wybierała się do neurologa, powiedziała mi o tym. Ja dla neurologa na piśmie wypisałem swoje uwagi, swoje testy, swój cały proces leczenia, jak to wszystko ja widzę ze swojej strony. Lekarz, mając całe moje tutaj informacje na temat tej pacjentki, zmienił, jakby to powiedzieć, koncepcję leczenia, zrobił bardzo, bardziej dokładne badania. No i się okazało, że ta pacjentka jest nie dla mnie, ta pacjentka jest dla neurologa. Ja z nią terapię skończyłem, dalej zajmował się ją, nią neuro, neurolog, tak? Bo tam nie było dla mnie nic do roboty, tam był problem z punktu widzenia neurologii. I teraz cała rzecz polega na tym, żeby umieć się wymieniać <clears throat> informacjami, wiedzą i doświadczeniem. I wracając do tych przykładów, że ktoś nie widzi ćwiczeń, no to nie widzi, bo nie chce widzieć, tak? Osoba, która chce zobaczyć ćwiczenia, mówi, jest ponad dwa tysiące trzysta filmów, wystarczy wpisać ćwiczenia na kolana Janusz Danielczyk, ćwiczenia na biodra Janusz Danielczyk, czy tam kręgosłup Janusz Danielczyk. Tych filmów jest cała masa. Te filmy trzeba obejrzeć, przejrzeć to wszystko. Natomiast jeżeli ktoś tego nie chce oglądać, to zapisuje się do mnie na wizytę. No i na wizycie robimy wersję skróconą tego, co jest na tych filmach, tak? No i wtedy pacjent jest prowadzony indywidualnie. No i znowu sytuacja jest <clears throat> w moim podejściu inna, bo w podejściu ze świata medycznego opartym na biochemii pacjent na dobrą sprawę nie robi nic, tylko łyka tabletki. Całą robotę za pacjenta robi biochemia, czyli tabletki. Chemia robi za <clears throat> pacjenta robotę. W mojej koncepcji U osób, które przychodzą do mnie, ten model się nie sprawdza, w związku z tym u mnie jest inne podejście. Ja pacjentowi robię biomechanikę, robię czyli masaże, czy ogólnie to fizjoterapię robię, tak? Czyli fizjoterapię opartą na biomechanice. Robię masaż leczniczy rozluźniający, uczę pacjenta, jak ma ze sobą pracować w domu, uczę go ćwiczeń, pokazuję mu ćwiczenia i pacjent dostaje pracę domową i wtedy jest współpraca pacjent ze mną, tak? No jeżeli pacjent przyłoży się do tego, no to <clears throat> efekty są. No, ostatnio opowiadałem e, o takiej pacjentce, która przyszła e, ze stanami e, zwyrodnieniowymi kolana tak, że tam e, z jednej strony wewnętrznej tam było praktycznie zero szpary stawowej na zdjęciu rentgenowskim. W tym przypadku medycyna no, była, była i jest bezradna. Natomiast ja tą pacjentkę wyprowadziłem na prostą, także cztery dni po Paryżu po osiem dziesięć godzin dziennie chodziła na własnych nogach i dała radę, nic ją nie bolało, tak? I ona robi siad japoński, kładzie się w siadzie japońskim, także to są takie rzeczy, tylko trzeba się zdecydować albo na jeden wariant, albo na drugi wariant i szukać, szukać, szukać rozwiązań. Być może ktoś trafi na mnie, że ja nie będę w stanie pomóc, to to nie martwimy się tym, że ja nie jestem w stanie pomóc, szukajmy, szukajmy właściwego dla siebie terapeuty, bo pamiętajcie Państwo, że każda osoba jest inna, każdy pacjent jest inny, każda jednostka chorobowa jest inna i kombinacje różnych jednostek chorobowych tu u każdego pacjenta są inne, tak? No, dzisiaj przyszedł do mnie taki młody człowiek, no jako przykład, młody człowiek przyszedł do mnie z bólami w odcinku lędźwiowym kręgosłupa, czyli jego tył kręgosłupa bolał. No i w porządku. Objawy takie typowe, no, przeciążeniowe dla rwy kulszowej, tak? Proste jakieś takie, takie, takie yy, no zniewalające, bo denerwujące, bo bolące, no ale nie aż tak dramatyczne, że jest jakieś tam promieniowanie gdzieś tam do kostki, pacjent chodzić nie może. Pacjent mógł chodzić, ale z bólem, tak? A ja, proszę Państwa, połowę czasu, połowę wizyty poświęciłem mu na masaż tutaj przodu. Dlaczego? Bo przód go bolał. Problem był z przodu, a nie w kręgosłupie. Przód generował kręgosłup. To wyszło w trakcie wizyty, w trakcie diagnostyki, w trakcie nawet terapii, bo ja mu e, robiłem masaż pleców, potem zrobiliśmy masaż brzucha, masaż e, pachwin, e, masaż kolców biodrowych przednich I się okazało, że te miejsca, które miał najbardziej bolesne, w trakcie masażu się okazało, że one są gdzie indziej, aniżeli te miejsca, które on odczuwał ból, z czym do mnie przyszedł. Takie sytuacje też są. I teraz to wszystko trzeba umieć odpowiednio wyważyć i skupić się na właściwych tematach i na właściwych rzeczach, które pacjentowi pomagają.
E, to tak od strony ogólnej. Jeżeli chodzi, proszę Państwa, o ćwiczenia na kolana, to ja, proszę Państwa, e, proponuję dla osób, które mają skierowania na endoprotezy kolan, ćwiczenia najprostsze, takie najbardziej elementarne, które sprawiają, że to kolano się rusza, bo e, staw jest stworzony do tego, żeby się ruszać. Jedne stawy się ruszają w jednym kierunku, inne w wielu kierunkach. Staw kolanowy na dobrą sprawę porusza się we wszystkich kierunkach, ale głównie zgina się i prostuje, tak? No i teraz ten staw ma się zginać i prostować w zakresie bezbólowym. I cały, proszę Państwa, problem u ludzi polega na tym, że wszystko zależy od zakresu ruchu. Popatrzcie. Zrobimy sobie takie proste ćwiczenie. Kolano przyciągam do klatki i z powrotem. Zobaczcie, jak się u mnie staw zgina. U mnie się w całości staw zgina, czyli ja piętą walę siebie w pośladek, tak? Jeżeli ktoś będzie chciał takie ćwiczenie wykonać, a jego zakres ruchu jest taki, no to on sobie siebie zniszczy. Wykonujecie ćwiczenie takie, na jakie Wam zezwala zakres ruchu. Zobaczcie, jeżeli ja podniosę nogę do góry, to u mnie noga się zgina, ona zwisa. A mam wielu pacjentów, u których nogę podniosę do góry i ta noga tak jest i tak noga zwisa, tak? Bo tu są potworne przykurcze, potworne przykurcze mięśni, bo te mięśnie trzymają tę nogę, że ona tak tutaj jest w tym poziomie. No normalnie powinna pyk opaść, ale ona u tych osób nie opada, tylko jakieś mięśnie trzymają. Te mięśnie trzeba rozluźnić, żeby staw mógł normalnie pracować. Zatem do rozluźniania służą masaże lecznicze rozluźniające. Trzeba wyszukać te struktury, które są napięte, które trzymają. Żaden rezonans, żaden rentgen, żadne tam U S G nie pokaże Państwu w pełni, które to struktury trzymają. To jedynie palpacyjnie można to wyczuć. Jeżeli ktoś chciałby się tego nauczyć, zapraszam na kurs masażu, będzie trzydziestego czerwca. Pierwsza edycja w Toruniu, tak? To już w najbliższą niedzielę będzie. Natomiast jeżeli ktoś nie chce przyjechać, to sam się będzie uczył, no musi się nauczyć tutaj wyczuwać napięte struktury, żeby to rozluźnić, bo normalnie kolano zgina tak, jest ono tak. Jeżeli porozluźniamy, no to jest pyk i kolano spada. Tylko nie zawsze to spada po pierwszym masażu, czy nawet piątym. Czasami potrzeba tych masaży dwa, trzy miesiące, czy pół roku, czy może nawet rok czasu, żeby to kolano się nam ładnie zginało. I to jest nasza praca. Tę pracę trzeba wykonać. E, tak samo jeśli chodzi o ćwiczenia. No każdy by chciał mieć ćwiczenia dla siebie. Je-, jedne osoby potrafią zrobić jedne ćwiczenia, inne osoby potrafią zrobić drugie ćwiczenia. Zobaczcie, tu jest takie ćwiczenie, gdzie robimy sobie <clears throat> kolano na zewnątrz, tak? Tu pracuje ładnie staw kolanowy.
No i teraz pytanie, ile osób potrafi w takim zakresie robić? Niewiele. Natomiast każdy potrafi w takim zakresie robić. Jeżeli tylko w takim zakresie potrafi ktoś robić, niech robi w tym zakresie. Bo cały czas pracujemy w zakresie bezbólowym. Jeżeli nie damy rady, bo też są osoby, które nie mają siły, nie damy rady przyciągnąć sami sobie kolana, o, no to trzeba pomóc sobie albo e, paskiem, albo rękoma. Wtedy pomagamy sobie, kolano się ładnie zgina, tak? E, może być sytuacja taka, jak się często zdarza, dzisiaj miałem taką pacjentkę jedną, gdzie ona była słabiutka, nie była w stanie nogi podnieść do góry, zgiąć, to mąż pracował i nogę zginał, prostował, zginał, prostował, zginał, prostował, zginał, prostował. To są tak zwane ćwiczenia bierne, więc te ćwiczenia, które ja promuję dla osób, które mają problemy z kolanami czy z biodrami na takim etapie, że są skierowani już na endoprotezę, no to w grę wchodzą ćwiczenia, jeszcze raz powtarzam, ćwiczenia bierne, gdzie pacjent nie robi nic, tylko się rozluźnia. Za niego robotę wykonuje mąż, czy kolega, przyjaciel, terapeuta, fizjoterapeuta. To są ćwiczenia bierne. Tutaj tabletki za niego roboty nie zrobią. Druga grupa ćwiczeń to są ćwiczenia tak zwane wspomagane albo samowspomagane, czyli część roboty wykonuje terapeuta, a część roboty wykonuje pacjent. Jeżeli ja na przykład nie mam siły podnieść kolana do góry, ale mam siłę, żeby kolano stąd ściągnąć do góry, no to do tego miejsca pomagam sobie ręką, a resztę robi noga. To jest ćwiczenie wspomagane. To samo, że terapeuta robi, że do tego miejsca pomaga nam zgiąć kolano, a od tego miejsca sami pracujemy. Czyli tak, do tego miejsca pomagamy, od tego miejsca sami i hop. Do tego miejsca pomagamy, od tego miejsca sami i hop. Ćwiczenie samo wspomagane albo wspomagane, jeżeli druga osoba nam pomaga. No i ćwiczenia czynne, jeszcze ćwiczenia czynne nie, ćwiczenia na podwieszkach. Ja Państwu pokazywałem ćwiczenia na podwieszkach, może jeszcze raz powtórzę ćwiczenia na podwieszkach. Mamy proste ćwiczenia, noga jest podwieszona na podwieszce, zginamy, prostujemy kolano. W tym ćwiczeniu chodzi o to, żeby to kolano się zginało tysiące razy. Nie to, żeby się zgięło dwa, trzy razy na krzyż. Ono ma się zginać tysiące razy. Dlaczego? Bo dzięki temu, że ono się dużo zgina i w zakresie bezbólowym, zaczyna się w sposób naturalny wytwarzać maść stawowa. Jak się wytwarza maść stawowa, ten staw lepiej się rusza. Łatwiej nam to wszystko wykonywać. Mniej wysiłku potrzebujemy. Są mniejsze napięcia mięśni, poprawia się jakość, komfort życia. Wszystko jest ze sobą sprzężone. Więc mamy ćwiczenia na podwieszkach. Oczywiście to jest, jest, jest jedno, tych ćwiczeń jest cała masa, tak? Potem dopiero jak to zatrybi, zacznie działać, wykonujemy ćwiczenia czynne, czyli takie, które sami jesteśmy w stanie wykonać, czyli sami jesteśmy sobie zgiąć, wyprost, zgiąć, wyprost, zgiąć i wtedy jest elegancko, super, tak?
Do tego możecie, proszę Państwa, dodać jazdę na rowerze, tak? Tylko na rowerze musicie uważać, bo osoby, może są takie osoby, o, które mają kolana na przykład tak jakby były prostowane, jak mi pacjenci mówią na beczce, że mają takie kolana i w tym układzie jak on tak będzie jechał na rowerze, no to tylko będzie utrwalał i pogłębiał swoją chorobę, tak? Mają być prosto nogi, tak? Nie wiem, czy tutaj widać, miał tu, tu. Tu mają być nogi, a nie tu, czy tu. O tym trzeba pamiętać. Wtedy na rowerze, jeżeli pracujemy, to w zakresie takim, na jaki zezwala nam rower, znowu ten staw kolanowy pracuje. To nawet może być minimalny zakres ruchu, ale coś ten staw pracuje. Potem ten staw pogłębiamy zakresy ruchu. I znowu masaże rozluźniające te struktury, które trzymają staw i nie pozwalają się ruszać. Rozluźniamy mięśnie, pogłębiamy zakres ruchu i dajemy ćwiczenia, które utrwalają ten zakres ruchu. I tak, proszę Państwa, prowadzimy całą terapię, jak to się mówi, aż do skutku. No i te osoby, które wzięły do serca to, co Państwu w tej chwili mówię, one odnajdują filmy, bo ja w wielu filmach pokazuję ćwiczenia, one odnajdują te filmy, zaczynają eksperymentować z ćwiczeniami, wykonują ćwiczenia, po tych ćwiczeniach lepiej się czują, bóle znikają i pacjent się lepiej czuje, tak? Niektórzy z tych pacjentów przyjeżdżają do mnie na dalszą terapię, żeby kontynuować tę terapię, jeszcze więcej ćwiczeń zrobić, poprawić jeszcze zakresy ruchu, odbudować siłę, sprawność, bo jak człowiek się nie rusza, no to ta siła spada, więc żeby to odbudować, odbudować zdrowie i to da radę zrobić. I to, co ja podkreślam, ja działam na bazie fizyki, biomechaniki. Biochemii nie zmieniam. Ja, jeżeli pacjent bierze leki przeciwbólowe, mówię, ma brać to, co lekarz mu przypisał. Chyba że nic go nie boli, to molki są niepotrzebne. No to po co brać leki jakieś takie czy inne. Normalnie on jest pod opieką lekarza, ja wspomagam pracę lekarza, tak? Jeżeli pacjent przyjdzie do mnie i bezpośrednio z pominięciem lekarza, no to pacjent się zdaje na mnie, ja tego pacjenta prowadzę w taki sposób, no, żeby go nie uszkodzić, a pomóc. No i to jest, proszę Państwa, tyle w tym temacie, także pamiętajcie Państwo, że te osoby, które no, trafią na jakiś tam film i czegoś tam na tym filmie się nie dowiedzą, no to to jest film o danej tematyce, jakiś taki wąski zakres e, przedstawia dany film. Natomiast jeżeli chcemy mieć więcej informacji, no to zapraszam na inne filmy albo na kolejne filmy. Jest ponad dwa tysiące trzysta filmów na moim kanale. Zawsze ktoś coś dla siebie znajdzie.
To mili Państwo, tyle w temacie tych ćwiczeń i na kolana, i nie na kolana, czy są, czy nie są. Teraz tutaj zobaczymy, co tutaj żeście napisali. Cześć, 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 fantastycznie, dziękuję wszystkim za powitania, za miłe komentarze. <clears throat> I bardzo ciekawy jest tutaj taki ostatni komentarz. Dzień dobry, czy poleci Pan jakieś ćwiczenia na ból skroni od zaciskania zębów? E, proszę Państwa, to ostatnie pytanie, to jest temat tak zwanej e, terapii, tylko z głowy mi wypadła, e, skroniowo, tera-, czaszkowo-skroniowa. Może, może pomyliłem, ale terapia czaszkowo, czaszkowo-skroniowa albo coś w tym stylu, tak? I tam jest dużo najprzeróżniejszych takich patentów. To jest taki specjalny program, gdzie się człowiek uczy tej terapii. Ja tego się nie uczyłem, tej terapii nie robiłem. <clears throat> Natomiast to, co ja bym zrobił, proszę Państwa, ja bym zrobił po prostu masaż tutaj całej twarzy, głowy, tak? I teraz je, jeżeli skupimy się tutaj na szczęce, to szczęka jest zarządzana przez tutaj różnego rodzaju mięśni. Czyli to, że się szczęka rusza, to tutaj pracują różne mięśnie. Możecie w atlasie zobaczyć dokładnie, jakie te mięśnie są, gdzie one leżą. I te mięśnie po prostu rozmasować. Ja bym to robił na, nawet w ciemno, tak? Twarz po prostu rozmasować. Jeżeli to nie pomoże, no to trzeba szukać jakiegoś terapeuty od tej terapii czaszkowo. Nie pamiętam w tej chwili, jak się to nazywa. <clears throat> Musiałbym zobaczyć w internecie, a w internecie zobaczycie czaszkowo-skroniowa czy coś w tym stylu. I e, tamte osoby by wam po, wami pokierowały. E, natomiast no, gdyby ktoś do mnie trafił, no to ja musiał wtedy tutaj dokładnie pacjenta palpacyjnie sprawdzić, co, gdzie ma, jak napięte i go porozluźniać. I je, jedziemy tutaj masę, bo jeżeli chodzi o ćwiczenia, no to ćwiczenia są tego typu, no, że trzeba wykrzywiać twarz, tak? Taki a, tu, tu, w wersji takiej kombinowanej porobić, żeby to wszystko w miarę usprawnić i nie przedobrzyć sprawy, żeby nie było tak, że ktoś zrobi za duże takie a i mu szczęka wypadnie z zawiasu i trzeba będzie nastawiać, tak? To wszystko trzeba robić z głową. I pamiętajcie, że tutaj są no, najprzeróżniejsze przykurcze, nie przykurcze, tylko mięśnie i potem, potem mogą być przykurcze i tworzą się przykurcze. I tutaj, jeżeli chodzi o skroń, taki masaż skroni warto sobie zrobić, tak? W jedną stronę, w drugą stronę sobie pomasować. To tyle tak na szybko w tym temacie.
Eee, czy dźwiganie plecaka trzy pięć kilometrów szkodzi na kręgosłup, na nogi? Eee, proszę Państwa, jest to bardzo dobre pytanie i odpowiedź brzmi tak jak w fizjoterapii, ee, to zależy, tak? Jeżeli dacie taki plecak trzy pięć kilometrów dla, trzy pięć kilogramów dla dziecka trzyletniego czy pięcioletniego, to to będzie dla niego zabójstwo. Jeżeli druga skrajność, jeżeli dacie taki plecak dla żołnierza, no to będzie, jak to się mówi, żart, bo on z reguły nosi plecak, nie wiem, dwadzieścia pięćdziesiąt kilogramów, do tego jeszcze broń, hełm, lornetka, może saperka, więc on jest mocno obładowany, więc on gdyby dostał taki plecak trzy pięć kilogramów, to, to byłby cały szczęśliwy. On by myślał pewnie, że no, żarty sobie z niego robią, tak? To macie ta, ta, takie no, skrajności, więc odpowiedź jest taka, to zależy od czynników, od tego, jak to jest kondycyjnie i siłowo przygotowane do noszenia tego, do noszenia tego plecaka. Może być sytuacja taka, no, że ktoś jest na przykład no, w trakcie ostrego napadu rwy kulszowej i dla niego te trzy pięć kilogramów to też będzie zabójstwo, bo on nie będzie w stanie tego dźwignąć. Jak ja miałem <clears throat> napad, no tej, tej, nazwijmy to umownie, rwy kulszowej, no ja nie byłem w stanie utrzymać własnego ciężaru ciała. Nie mówiąc o plecaku trzy pięć kilogramów. W, tam, w tamtym czasie nie byłoby szans. No w tej chwili trzy pięć kilogramów to ja biorę sobie na plecy i idę, tak. Mnie to tam nie rusza. Eee, mili Państwo, tyle w tym temacie. Dziękuję wszystkim za uwagę i do miłego zobaczenia w następnym filmie.